Makijaż tylko niebieskimi kosmetykami. Tutaj włożyłam sobie wszystkie niebieskie kosmetyki, jakie posiadam. Niebieska baza. Baza wysycha, a ja w tym czasie robię brwi. Do brwi mam tylko ten żel z Lovely, nic więcej, więc to będą bardzo naturalne brwi. Tak jak mówiłam, nie mam podkładu, ale ten korektor ze Stars from the Stars na szczęście jest niebieski. Puder wypiekany od Wibo, przepiękne tłoczenie w środku. Mam wrażenie, jakby był bardzo taki tępy ten produkt. Mało się nakłada na palec. Aż skwierczy, jak pocieram, a tutaj naprawdę nie dzieje się prawie nic. Dziwne. Przechodzimy do bronzera, to jest Moonish Natural i pigment ma mocny. Ja nie wiem, czy to nie jest paleta, którą dostałam lata temu od Agi Struskiej. Niebieski halinkowy cień nałożony, przechodzimy do zrobienia kreski linerem. Przedostatni etap to tuszowanie rzęs. I najlepszy na koniec błyszczyk od Ewy Red Lipstick Monster. Ile on ma w sobie takich niebieskich drobin. Jaki kolor następny?